W Poznaniu powstaje film fabularny o wydarzeniach tamtego czerwca. Jeżeli chcesz pomóc, zadzwoń.
To jest drzewko pomarańczowe, a to malutka pomarańczka. Pomarańczka urośnie, zroszą ją deszcze, wysmaga zefirek i ogrzeje słońce, aż stanie się dojrzałą, zdrową, soczystą pomarańczą. Ale gdzie ona jest? Jest tutaj, w pomarańczowym soku.
Donald Duck? Naturalnie.
Jest doskonałą matką i żoną, ale ma swój mały sekret. Każdy, kto stanie na drodze jej rodziny, jest już martwy. Kathleen Turner. Czy mamy problem? Od piątego sierpnia w kinach.
Całe życie przed tobą. Pozwól nam, aby czas pracował dla ciebie. P Z U Życie przez całe życie.
Klejnoty odzwierciedlają duszę kobiety. Perły to najszlachetniejsze piękno. Mydło Perl nadaje skórze młodzieńczy powab i delikatność aksamitu. Biorąc udział w konkursie Perl, możesz wygrać dwutygodniowy urlop na Malezji ufundowany przez British Airways. Szczegóły w Przyjaciółce i w punktach sprzedaży. Perl, klejnot najdroższy twemu ciału.
Nowy lakier sześćdziesiąt sekund. Margaret Astor schnie i twardnieje w sześćdziesiąt sekund. Wszędzie tam, gdzie liczy się szybki efekt. Nowy lakier sześćdziesiąt sekund. Margaret Astor. Jak pięknie być sobą. Szminka Ultra Soft Margaret Astor przez wiele godzin zapewnia ustom miękkość i prawdziwy kolor. Szminka Ultra Soft trzydzieści nieposkromionych kolorów do wyboru. Margaret Astor, jak pięknie być sobą.
O dziesiątej rano na moim termometrze było dziewięć stopni. I to jest przesada, ponieważ mamy dopiero połowę sierpnia, ściślej mówiąc piętnasty dzień sierpnia, poniedziałek. Maciej Orłoś, witam w Teleexpressie.
Francuska policja aresztowała Carlosa, najsłynniejszego terrorystę świata. Policja w Lublinie zatrzymała podejrzanego o podpalenie kościoła w Motyczu Leśnym. W Bydgoszczy centralne obchody Dnia Wojska Polskiego.
W całym kraju uroczystości wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Aresztowano jednego z najsłynniejszych terrorystów świata, Ilicza Ramireza Sancheza, znanego jako Carlos. Poszukiwano go ponad dwadzieścia lat. Urodził się czterdzieści cztery lata temu w Wenezueli. Imię Ilicz nadał mu ojciec, doktor prawa o poglądach lewicowych.
Aresztowano go w Sudanie, posługiwał się fałszywym paszportem dyplomatycznym. Carlos Szakal działał w Europie Zachodniej, na Bliskim Wschodzie i w Azji. To najsłynniejszy terrorysta świata ścigany przez służby specjalne wielu krajów. Był zamieszany w masakrę jedenastu izraelskich sportowców na olimpiadzie w Monachium w siedemdziesiątym drugim roku.
Ruolo nel massacro del settantadue al villaggio olimpico di Monaco, in Germania, quando furono uccisi undici atleti israeliani.
Rok później porwał brytyjskiego milionera Edwarda Sifa.
Poi ci furono i cinque morti provocati dall'esplosione di una bomba alla stazione di Marsiglia nell'ottantadue.
Zajął francuską ambasadę w Hadze. W siedemdziesiątym piątym zabił dwóch agentów francuskiego wywiadu prowadzących dochodzenie w sprawie ataku na izraelski samolot na lotnisku Orly.
Nel settantacinque Carlos venne arrestato.
W tym samym roku porwał jedenastu ministrów krajów OPEC w Wiedniu.
Nell'ottantadue ancora cinque morti su un treno tra Tolosa e Parigi, dove sarebbe dovuto
Podkładał bomby, zabijał polityków. W osiemdziesiątym szóstym roku według izraelskich gazet zginął z rąk libańskich agentów.
per l'omicidio di due agenti segreti che nel settantacinque stavano per arrestarlo a Parigi.
Za dużo wiedział o arabskim wywiadzie. Cztery lata później był gościem rządu syryjskiego.
Oggi il controspionaggio tratta del sequestro dei ministri del petrolio durante una riunione dell'OPEC a Vienna, tre morti.
Miał wiele twarzy i wiele nazwisk. Stał się ulubionym bohaterem pisarzy powieści sensacyjnych.
Altri due morti.
Lubelska policja po trwających miesiąc poszukiwaniach zatrzymała osobę podejrzaną o podpalenie kościoła w Motyczu Leśnym.
To nieletni, który przyjechał na Lubelszczyznę na gościnne występy. Trwa śledztwo, które ma ustalić, czy działał sam i jakie były motywy tego bandyckiego czynu. Przypominamy, jedenastego lipca kościół w Motyczu stanął w ogniu. Mimo natychmiastowej akcji kilkunastu wozów strażackich nie udało się uratować osiemnastowiecznego obiektu. Straty materialne dwa miliardy złotych.
W całym kraju trwają uroczystości Święta Wojska Polskiego. W dwudziestym trzecim roku minister spraw wojskowych ustanowił piętnasty dzień sierpnia świętem żołnierza dla upamiętnienia zwycięstwa nad wojskami bolszewickimi w dwudziestym roku. Polskie Siły Zbrojne na Zachodzie i Ludowe Wojsko Polskie obchodziły to święto do czterdziestego siódmego roku. Od dwóch lat na mocy decyzji Sejmu piętnastego sierpnia jest Dniem Wojska Polskiego.
Na centralne uroczystości Święta Wojska Polskiego połączone z siedemdziesięciopięcioleciem Pomorskiego Okręgu Wojskowego przyjechali prezydent Lech Wałęsa, minister obrony narodowej i szef Sztabu Generalnego. Mszę świętą w intencji żołnierzy odprawił w bydgoskim amfiteatrze biskup polowy Sławoj Leszek Głódź. W kinoteatrze prezydent odznaczył i awansował kilkunastu oficerów Okręgu Pomorskiego. Wieczorem goście obejrzą pokaz sprawności przygotowany przez żołnierzy dwunastej Dywizji Zmechanizowanej. Uroczystości z okazji Dnia Wojska Polskiego odbywały się także w Warszawie. Rano na płycie grobu nieznanego żołnierza wieńce złożyli przedstawiciele rządu, parlamentu, wojska i kombatantów. W południe przy grobie była uroczysta zmiana warty. Na posterunku honorowym stanęli żołnierze trzech rodzajów wojsk. Później wieńce złożyli przedstawiciele polskich sił zbrojnych i atasze wojskowi akredytowani przy ambasadach.
siedemdziesiąt cztery lata temu pod Warszawą rozstrzygnęły się losy wojny polsko-bolszewickiej. Koncepcję kontrataku opracowano podczas powstania listopadowego, kiedy wojska rosyjskie nacierały na Warszawę. W dwudziestym roku pomysł wykorzystali Piłsudski i szef sztabu Rozwadowski. Po chaotycznym odwrocie bolszewików wrogi marszałkowi obóz narodowy rozpowszechnił hasło cudu nad Wisłą. Lord D'Abernon, szef angielskiej misji wojskowej, zaskoczony skutecznością polskiego przeciwuderzenia, nazwał Bitwę Warszawską osiemnastą prawdziwie decydującą o losach świata.
Na armii nie wolno oszczędzać. Wyszkolenie i uzbrojenie wojska trzeba zmienić kosztem wyrzeczeń w innych dziedzinach życia, powiedział prezydent Lech Wałęsa na uroczystym koncercie w Bydgoszczy. W, niebowzię- w niebowzięcie Najświętszej Marii Panny, nazywane też świętem Matki Boskiej Zielnej, to najważniejsze święto maryjne w chrześcijaństwie. Wprowadzono je w liturgii Kościoła Wschodniego w szóstym wieku, a do zachodniego w siódmym. W Polsce zlikwidowano to święto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a przywrócono pięć lat temu.
Ponad sto tysięcy pielgrzymów z całej Polski wzięło dziś udział w jasnogórskich uroczystościach Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Do Częstochowy, jak co roku, przyjechał prezydent Lech Wałęsa z rodziną. Tegoroczne święto obchodzone jest pod hasłem Rodzina Kościołem Domowym. W homilii wygłoszonej w czasie sumy pontyfikalnej prymas Polski Józef Glemp potępił aborcję i homoseksualne związki jako niewłaściwe z naturą ludzką. Pielgrzymi ślubowali Matce Bożej, że będą się codziennie modlić przez najbliższe dziewięć miesięcy. W Ludźmierzu także uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Mszę świętą koncelebrował metropolita krakowski ksiądz kardynał Franciszek Macharski. W trakcie uroczystości zostały poświęcone dwa dzwony ufundowane przez Polonię Amerykańską. Na jednym z nich napisano: na chwałę Bogu i dziękczynienie za sześćsetlecie królowania Maryi Gaździny Podhala. Już dziewiąty raz w Kościele Polsko-Katolickim pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Lublinie wręczono medale Serca dla Serc. Wśród wyróżnionych znaleźli się między innymi śpiewaczka operowa Teresa Żylis-Gara, twórca Fundacji dla Chrześcijan Ratujących Żydów Roman Kent, Muzeum w Majdanku, Filharmonia Lubelska i Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej. Kapituła przyznaje ordery w różnych dziedzinach ekumenizmu, służby dzieciom, rozsławiania imienia Polski w świecie. Dotychczas medalem uhonorowano sto czterdzieści jeden osób, byli wśród nich król Hiszpanii Juan Carlos i profesor Zbigniew Religa.
Do obozów uchodźców ruandyjskich w Gomie w Zairze wyjechało dziś z Niemiec dwustu sześćdziesięciu sześciu lekarzy, pielęgniarek i pomocniczych pracowników. Wysłała ich dzięki pomocy rządu w Bonn niemiecka sekcja pomocy humanitarnej K E. Pozostałe wiadomości ze świata.
Palestyńska policja aresztowała dzisiaj dziesięciu członków islamskiego ruchu Hamas, który przeciwny jest porozumieniu Izrael-O W P. Członkowie ugrupowania Hamas zastrzelili wczoraj w Gazie jednego Izraelczyka i ranili sześciu innych. Akcja palestyńskich sił bezpieczeństwa nastąpiła pod naciskiem władz izraelskich. Premier Itzhak Rabin oskarżył wczoraj Palestyńczyków o opieszałość w zwalczaniu terrorystycznej działalności członków Hamasu. Te ataki nie sprzyjają procesowi pokojowemu, podkreślił Rabin.
Premier Edouard Balladur oświadczył, że Francja wycofa swój kontyngent błękitnych hełmów z byłej Jugosławii, jeśli embargo na dostawy broni do Bośni i Hercegowiny zostanie zniesione. Propozycję taką przedstawił prezydent Bill Clinton po odrzuceniu planu pokojowego przez bośniackich Serbów. W praktyce oznaczałoby to dozbrojenie muzułmanów. Zdaniem rządu francuskiego zniesienie embarga równoznaczne jest ze wznowieniem wojny w Bośni i Hercegowinie.
Przewodniczący Izby Karnej Sądu w Mannheim Wolfgang Müller przyznał, że w skandalicznym uzasadnieniu wyroku na neofaszystę Deckerta znalazły się mylące i nieszczęśliwe sformułowania. Zapewniał, że pozytywna ocena charakteru oskarżonego wcale nie oznacza aprobaty dla jego poglądów. On, Müller, stoi na gruncie państwa prawa i czuje odrazę do antysemityzmu. Tydzień temu sąd określił Deckerta jako człowieka odpowiedzialnego i o silnym charakterze, uzasadniając skazanie go na rok z zawieszeniem za podjudzanie do nienawiści rasowej. Deckert publicznie zachwalał amerykańskiego pseudohistoryka Freda Leuchtera. Głosi on tezę, że zagłada Żydów w Oświęcimiu była technicznie niemożliwa. Faktycznym autorem tekstu, który sędzia Müller firmował i za który teraz przeprasza, był jego zastępca Rainer Orlet. Ten w dzisiejszym wywiadzie dla tygodnika Focus powiedział, że wszystko jest w porządku.
Radioaktywny uran przechwycony w ubiegłym tygodniu przez niemiecką policję nie pochodzi z Rosji, oświadczył dzisiaj rzecznik Rosyjskiego Instytutu Energii Atomowej Georgij Kaurow. Rosyjscy naukowcy dokładnie zbadali zasoby uranu i nie stwierdzili